Little closer look, still no superstar. Gonna say it loud, it's the way we are. Take a little closer look, still no superstar.
Witam Was bardzo gorąco i serdecznie, a to jest info, a to jest e, pierwszy odcinek z informacjami, tak, e, ja jestem siedem jeden osiem cztery H F i dziś chciałem Wam powiedzieć kilka informacji dotyczących mojego kanału i filmów. E, pierwszą informacją, którą będę Wam chciał powiedzieć, to będzie, że Piła będzie jeszcze długo nie będzie na YouTube, ponieważ, znaczy Piła no długo nie będzie, to już jest, ale Piła odcinek drugi na moim kanale będzie dopiero gdzieś na za trzy cztery miesiące będzie, tak? I chciałbym Wam powiedzieć, że też Minecraftowa codzienność będzie dopiero za tydzień, dwa nawet, ponieważ mam małe opóźnienie i robię różne filmiki multiplayera i właśnie teraz właśnie zaczynam robić filmiki z Microworlds, bardzo fajnej gry. I jeszcze zacznę robić odcinki z Battlefield Heroes, więc nie będę miał czasu, bo teraz ponieważ się zaczyna rok szkolny, więc nie będę miał czasu na, tak jakby to powiedzieć, na, na robienie tych filmików wszystkich. Będę robił je co tydzień. Max dwa w tygodniu będą, nawet trzy, no dobra, max trzy w tygodniu będą filmiki. Może nawet trzy z Minecrafta, może być jeden z Minecrafta na przykład i dwa z Battlefield Heroes. Wszystko może być. Heroes, przecież Heroes, przepraszam, przepraszam. No, a więc, no. No i to by było tyle. A i co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Jeżeli chcecie coś, jakieś informacje, jak to się robi, no to piszcie w komentarzach wszystko, tak? Na przykład o Minecrafcie, jak tam zrobić tą rzecz, jak zrobić na przykład zaczep na linkę, to dużo ludzi się pyta i ogląda takie rzeczy na wsze, których nie wiem jak zrobić. No oczywiście można też wziąć je z Game Moda albo z czegoś tam. No dobra, no i to na tyle. O, co ja miałem jeszcze powiedzieć? Hmm. A i nie narzekajcie na moje filmy. Jak chcecie, tak wiecie, narzekać, to lepiej nie oglądajcie filmów. Jak chcecie dawać łapki w dół albo w ogóle, w ogóle nie. Jak chcecie w ogóle dawać łapkę w dół, to lepiej w ogóle nie dawać. Dobrze, dajcie mi tam jakiś ten komentarz, że coś tam, że ci nie wychodzi. Dobrze, poprawię się, tak? Poprawię się. Dajcie mi po prostu znak, że jakieś złe robię filmiki. No to ja się poprawię. Ale napiszcie takie coś, bo ja na razie, nikt na razie mnie nie napytał, że coś mi nie pasuje. Ale No, mam nadzieję, że będzie wam się wszystko podobać i że będę miał dużo lajków <laughs> i subskrypcji i się stanę takie, wiecie. No wszyscy chcą być tacy sławni, no ale no to nie jest takie, wiecie, hop siup. No, dobra, a więc ja już kończę na dziś. To był krótki poradnik yy, z informacjami i w ogóle o filmach i w moim kanale. I ja wam jeszcze podam, tutaj będzie, jest, powinno wam się ukazać na ekranach na środku teraz ten yy, mój link do mojego kanału. No, a więc na razie i do zobaczenia. Cześć!